Angielski od podstaw dla początkujących, lekcja 19. Pytanie o imię i nazwisko. Mały sprawdzian na końcu. Jeśli chcesz się dowiedzieć, kim ktoś jest, kobieta lub mężczyzna, użyj słowa who. Who. Kto? Who's that? Powtórz za mną. Who's that? Kim jest tamten mężczyzna, tamta kobieta? Who's to jest to samo, co who is. Who's, who is. That oznacza tamta, tamten. Zwrot who's that albo who is that możesz zastosować tylko, gdy wskazujesz na osobę, która nie znajduje się w Twoim bezpośrednim otoczeniu. Odpowiedz that's lub it's, a następnie imię i nazwisko. Proszę powtórz. That's. Jeszcze raz. That's. That's plus imię i nazwisko. Pytanie who's that? Powtórz proszę. Who's that? Kto to jest? That's Barbara. Powtórz. That's Barbara. To jest Barbara. Proszę pamiętaj, that's to jest to samo, co that is. Możesz zastosować it zamiast imienia i nazwiska osoby, kiedy pytasz lub odpowiadasz, kim ktoś jest. W kolejnym przykładzie nie można powiedzieć she's Barbara. To jest nieprawidłowo. Powtarzaj za mną. It's, it's, it's plus imię. Who's that? Who's that? Kto to jest? Odpowiedź. It's Barbara.
It's Barbara. To jest Barbara. Proszę pamiętaj, it's to jest to samo, co it is. Kiedy wydaje ci się, że znasz kogoś, ale chcesz się tylko upewnić, zapytaj: is that plus imię i nazwisko. Przykład? Repeat after me. Powtarzaj za mną. Is that John White? Is that John White? Czy to jest John White? Odpowiedz: Yes, it's John White. Yes, it's John White. Tak, to jest John White. A w formie przeczącej? No, it's not John White. No, it's not John White. Nie, to nie jest John White. Nie musisz powiedzieć imienia i nazwiska w odpowiedzi. Zastosuj krótką odpowiedź ze słowem it. Przykład? Powtarzaj za mną. Is that Jane? Is that Jane? Czy to jest Jane? Yes, it is. Yes, it is. Tak. W formie przeczącej? No, it isn't. No, it isn't. Nie. Pamiętaj, isn't to jest to samo, co is not. Jak na pewno zauważyłeś, zauważyłaś, w krótkich odpowiedziach istnieją formy skrócone. No, it's not. No, it's not. Nie. Pamiętaj, it's to jest to samo, co it is. Pamiętaj, że nie można skracać krótkich odpowiedzi twierdzących. Yes, it is.
Yes, it is. Teraz możesz sprawdzić swoje wiadomości. Napisz, o co zapytasz lub co powiesz w tych sytuacjach. 1. Chcesz się dowiedzieć, kim jest osoba w telewizji. Odpowiedź: Who's that? Who's that? Albo who is that? Who is that? 2. Przyjaciel pyta: Is that Mr. Jones? Powiedz, że nie. Is that Mr. Jones? Is that Mr. Jones? No, it isn't. No, it isn't. 3. Przyjaciel pyta: Is that your neighbor? Powiedz, że tak. Is that your neighbor? Is that your neighbor? Yes, it is. Yes, it is. 4. Wskazujesz na mężczyznę na rowerze. Powiedz przyjacielowi, że to jest John. That's John. That's John. 5. Wskazujesz na Eve na przyjęciu. Powiedz komuś, że to jest twoja koleżanka. My Eve.
That's my friend Eve. That's my friend Eve. 6. Znajdujesz klucz. Pokaż go mężczyźnie i zapytaj, czy należy do niego. Key. Is this your key? Is this your key? That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.